Walczysz z prokrastynacją, traktując ją jak wroga? Okazuje się, że przy ADHD to mit, że prokrastynacja jest problemem. Prokrastynacja to niewłaściwie użyta energia funkcji wykonawczych. Dlatego wykorzystuję ją, aby podnieść poziom kortyzolu, a za nim dopaminy. I celowo kanalizuję prokrastynację. Oto jak. Krok pierwszy. Teatr terminów. Ustawiam widoczne odliczanie 15 minut. Duży zegar, telefon na statywie. Odliczanie zwiększa bodziec pilności. Pilność podnosi dopaminę w układzie nagrody. Wyższa dopamina ułatwia działanie. Krok drugi. Sprinty prokrastynacyjne. Nie zaczynam całego projektu. Uruchamiam 90-sekundowy sprint. Otwieram dokument. Nadaję mu tytuł. Piszę jedno niedoskonałe zdanie. Pęd działania przewyższa chwilową motywację. Krok trzeci. Osoba towarzysząca, body doubling. Dzwonię do przyjaciela. Dołączam do wirtualnego coworkingu. Otwieram cichy FaceTime. Ustalam. 20 minut skupienia na zadaniu. Obecność społeczna zmienia zwłokę w paliwo uwagi. Krok czwarty. Najpierw zacznij od czegoś fascynującego czy niesamowitego. Zwykle słyszysz: zacznij od najtrudniejszej rzeczy, eat the frog. Zacznij raczej od najciekawszego elementu. Ciekawość to silniejszy hak niż sama siła woli. Gdy rośnie zaangażowanie, biorę trudne części małymi porcjami. Krok piąty. Odwrócenie tarcia i wydłużanie ścieżek. Zwiększam tarcie, trudność osiągnięcia i dostępności ścieżek, które przeszkadzają, destruktory. Telefon idzie do innego pokoju lub ładuje się gdzieś dalej albo na stojaku. Wylogowuję rozpraszające aplikacje. Dobra ścieżka. Tu ustawiamy minimalne tarcie. Jedno kliknięcie. Notatki gotowe. Lista kontrolna widoczna. Krok szósty. Żetony nowości. Zachowuję drobne nowości na chwilę największej podatności na zwłokę. Nowa playlista, nowe pióro czy długopis, nowa lokalizacja czy ulepszone miejsce. Nowość przeciwdziała habituacji i włącza skupienie na żądanie. Krok siódmy. Parking z notowaniem pomysłów. Gdy pojawiają się błyskotliwe pomysły, nie podążam za nimi. Parkuję je na liście na później. Mózg się uspokaja, są zapisane, więc nie zostaną utracone. Krok ósmy. Łączenie pokus. Paruję nudne zadania z przyjemnymi bodźcami. Podcast podczas sprawdzania maili, kawa jak z kawiarni podczas budżetowania. Składam zadania ekscytujące z nudnymi w pakiety. Zasada najważniejsza. Nie czekam, aż poczuję gotowość. Projektuję warunki, by gotowość się pojawiła. Motywacja to przecież jedna z dwóch rzeczy, którą nawet jak udaję, to mam ją naprawdę. Prokrastynacja to twój system startowy.